Jadę w nieznaną. No niestety od ludzi tutaj kiepsko się cokolwiek dowiedzieć. Praktycznie nic. Jadę teraz na Chacahuę i no zobaczę, jak tam będzie. A jak nie, to będę się wracać tutaj i lecieć drugą stronę. Ale tą drugą stroną nie będę, myślę, zachwycona, bo już ludzie tutaj przyjechali, którzy kontaktują przynajmniej trochę, i powiedzieli, że fale są dużo wyższe, także przez to, że nie pływam, to dla mnie jest nic, no. Także no takie sobie to Meksyk, no. Zobaczę, czy w ogóle nocleg dostanę, bo z tymi noclegami w Meksyku to nie ma tak jak w Azji, że się zajedzie wszędzie i wszędzie się coś znajdzie taniego. Tylko się jedzie i potem się ma nocleg za 50 dolców. A ci, co tutaj są, to wszyscy na hamakach i na namiotach, także... No, a ja jeszcze namiotu nie będę nosić, także to wolę się ewakuować z Meksyku. To jedyne miejsce, gdzie nie wieje, mangrowy, ale zasyfione masakrycznie. Jadę w niewiadomą. Coś podpytałam Europejczyków, którzy kminili jeszcze bazę. Czekam tutaj, gdzie statki są z tyłu, na takim małym porcie i będę płynąć na tą Chacahuę, ale mówili, że płaci gdzieś tak z 300 za tylko łóżko. Także ci, co tam płyną, to płyną na namiotach. Pokażę wam trochę mangrowa, ale jak widzę pianę, to nieciekawie. To syf to jest po prostu. I tak wygląda. Tutaj się ludzie pakują. Zobaczymy, ile to w ogóle będzie kosztować ten wypad. Ja jestem bardzo sceptycznie nastawiona do wszystkiego, co tutaj jest w Meksyku. Tym bardziej, że jadę w niewiadomą. Gość, patrz.
No creo que se vayan para allá. Que vayan, ¿a dónde se van a ir?
I wracam. Wracam, bo jest tak, jak podejrzewałam. Dla tych paru fal i dlatego, co nie mogę wejść do morza, nie będę przepłacać. To mi się opłaca wrócić i zostać w tym miejscu, co ja jestem jutro uderzać na Mazunte. A Mazunte będzie takie gówno jak to, to wracam z powrotem do Oaxaki, bo to jest przepłacanie. W Puerto są te same plaże na Coral Beachu. 300, 450 w drewnianej budce. A o jedzenie nawet nie chcę się pytać, ile tu to kosztuje, bo wszystko dowożą i przewożą statkiem. Także tragedia.